Brian Deleski z Able Distributors. Dziś rozmawiamy o nowym Smart Duct od Unico. Teraz zadajesz sobie pytanie, czym jest Smart Duct? Rozumiem, miałem to samo pytanie. To, co zrobili, to wzięli 9 stóp rur zasilających i przymocowali je w fabryce do 3 stóp tłumika dźwięku, ponieważ każdy pojedynczy przebieg wymaga co najmniej 3 stóp tłumika dźwięku, aby był cichy. Można to nazwać tłumikiem. Rurki zasilające zapewniają nam lepsze CFM, swobodniejszy przepływ. W przeszłości można było kupić 12-stopowy kawałek tłumika dźwięku i nadal mamy kilka takich w magazynie. Będziemy jednak od nich odchodzić. Wielu użytkowników przecinało je na pół lub na 4 części. Wzięli zestaw łączników, który nadal sprzedajemy, złożyli wszystko razem i stworzyli własny Smart Duct. Ale to, co zrobiło Unico, to A. Oszczędność pieniędzy i częściej zaoszczędzić czas, złożyć to razem dla Ciebie. Tak więc Smart Duct jest dostępny. Z jednej strony, jeśli zajrzysz do środka, a będę miał zdjęcia, które pokażę, zobaczysz sztywną rurkę zasilającą. A na drugim końcu zobaczysz coś, co wygląda jak biała tkanina. Tłumik dźwięku lub tłumik. Jedyną rzeczą, o której musisz pamiętać, jest to, że strona tłumika dźwięku zawsze idzie w kierunku dyfuzora. Niezależnie od tego, czy jest to dyfuzor podłogowy, czy sufitowy, tłumik dźwięku, chcesz, aby ten tłumik był na końcu. Drugi koniec może iść bezpośrednio do startu. Na okrągłym kanale, kwadratowym kanale, cokolwiek to jest, wszystko jest nadal skręcone. I teraz jedno z pytań brzmi, a co jeśli nie muszę, czy mogę to skrócić? Oczywiście, po to są zestawy łączników, aby je przyciąć. Należy jednak pamiętać o jednej rzeczy, ponieważ ma tylko 3 stopy tłumika dźwięku na końcu, jeśli to przetniesz. Nadal możesz gdzieś użyć tych 6 stóp, ale będziesz chciał to zrobić jako dodatkowy przewód zasilający. Byłoby więc idealnie, gdybyś przyciął 1 do 6 stóp i zostało Ci 6 stóp rurki zasilającej, a potem miałbyś inny bieg, w którym 12 stóp nie doprowadziłoby Cię tam, ale 18 stóp byłoby idealne. Kupujesz złączkę, zakładasz końcówkę, w pudełku znajduje się wszystko, co potrzebne do uszczelnienia złączki i teraz możesz ponownie użyć tego odcinka kanału zasilającego. Więc nowy numer części, kiedy kupujesz to, licz jeden naraz z jednym w pudełku, to U90, UPC26, TCH, a H to nowa część tego numeru modelu, myślnik 1, co oznacza 1 w pudełku, 1 dostawę. Jeśli tworzysz nowy system, nie chcesz kupować 30 pojedynczych pudełek, więc sprzedajemy je w pudełkach po 6 sztuk. Pudełkach po 6 sztuk. Ten sam dokładny numer części, kreska 6 i jest to sześciopak tego samego. Tak więc jeśli ułożyłeś swoje kanały idealnie, co wszyscy staramy się zrobić, jeśli każdy pojedynczy bieg był biegiem o długości 12 stóp, skończyłeś. Zakładasz start, skręcasz po stronie rury zasilającej, prowadzisz ją z tłumikiem dźwięku w kierunku dyfuzora w suficie lub podłodze.
Skręcasz, przeciągasz przez sufit i gotowe. Wciąż mamy kilka starych, a zobaczysz, stary to 12 stóp czystego tłumika dźwięku. Cena będzie wyższa. Ponownie ten ruch miał na celu zaoszczędzenie czasu, energii i pieniędzy, więc dlatego poszliśmy tą drogą. Ale stary, dopóki się nie skończy, to U90, UPC26 TC, Dash 1 lub Dash 6. Ponownie, niezależnie od tego, czy kupujesz je pojedynczo, czy 6 w pudełku. Jedną z rzeczy, o których należy pamiętać, kupując pojedynczo lub 6 w pudełku, jest to, że jeśli nie użyjesz żadnego, nie możemy odebrać otwartego pudełka z 6. Tak więc według mnie, jeśli potrzebujesz 30, ale nie jesteś pewien, czy zmieścisz 30 otworów, kupiłbym, wiesz, kilka pudełek po 6 sztuk, a resztę w pojedynczych, abyś mógł zwrócić to, czego nie używasz. A to wszystko. 12 stóp długości, 9 stóp rurki zasilającej, 3 stopy tłumika dźwięku. Na dłuższą metę pozwoli Ci to zaoszczędzić pieniądze. A uwierz mi, jeśli masz 30 otworów, kwota, którą zaoszczędzisz, będzie znaczna. I znowu, jedyną rzeczą, którą musisz zrobić, jest uświadomienie sobie, że jeden koniec zawsze idzie w kierunku kanału, bagażnika lub jednostki. Koniec tłumika dźwięku zawsze będzie w kierunku dyfuzora. I znowu, wszystko jest nadal skręcane, łatwe i proste. Połączenie między tłumikiem dźwięku a kanałem nawiewnym jest wykonywane fabrycznie. Nie można nawet, że tam jest, poza tym, że to jest naprawdę sztywne, a to jest super elastyczne. No i proszę, nowy Smart Duct od Unico. Dziękuję.